Niedawno podpisałeś kontrakt menedżerski z Alem Haymonem. Powiedz, jakie możliwości daje ci ten kontrakt?
Na pewno możliwości wypłynięcia na głębokie wody. Możliwości są takie, że mogę dostać... Na początku muszę na pewno zbudować sobie markę w Stanach Zjednoczonych. Ta pierwsza walka była doskonałym debiutem, ponieważ znokautowałem rywala, pokazałem się z dobrej strony, z takiej strony, że ludzie chcą mnie oglądać, że promotorzy będą chcieli mnie wystawiać na kolejne gale. I na pewno jeżeli będę przeskakiwał kolejne szczebelki, wygrywał z coraz to lepszymi zawodnikami, no to na pewno Al Haymon umożliwi mi szybciutko walkę z bardzo solidnym zawodnikiem, co nie zawsze jest takie proste w świecie boksu zawodowego.
Czyli to jest kontrakt, który w bardzo dużym stopniu rozbudza gdzieś tam twoje marzenia o podboju Ameryki.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. To jest najlepsza droga, mi się wydaje, podpisania kontraktu z Alem Haymonem, ponieważ to najpotężniejszy człowiek w świecie boksu, <clears throat> no i potrafi naprawdę zrobić cuda. No ale tak jak mówię, ja najpierw muszę coś udowodnić, muszę wygrywać. Mówię, tak naprawdę w tych rękach jest robota i nawet jeżeli będę miał obok siebie mnóstwo wspaniałych ludzi zaufanych, to jeżeli ja nie zrobię roboty na sali treningowej, później w ringu, no to nikt mi nie pomoże.
No można powiedzieć, że to pierwsze twoje marzenie już się spełniło. Wspomniałeś przed chwilą o tej pierwszej walce w Stanach Zjednoczonych, pierwszej walce w Chicago, kiedy pokonałeś Darylla Cunninghama. Dobra walka, pewne zwycięstwo już w drugiej rundzie. Powiedz, jaki wymiar ma dla ciebie ta walka, ta gala, na której było chyba 7 tysięcy Polaków, no i cały tydzień pobytu w Stanach Zjednoczonych przy okazji tej walki.
Przede wszystkim walka. Byłem ciekawy, jak to wszystko wygląda w Ameryce. Od początku leciałem do Ameryki i chciałem zobaczyć, jak to wygląda ta waga, jak wygląda szatnia, później jak wygląda samo wyjście do ringu. No i byłem ciekawy samej Ameryki. Wszystkim Ameryka zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. Myślę, że na każdym by zrobiła wrażenie. Ogrom, troszeczkę inni ludzie, mentalność ludzi jest inna niż tu w Polsce. No ale też się nie zatracam. Nie mówię, że Ameryka jest wspaniała, Polska już jest B, prawda? Wiadomo, Ameryka daje szansę rozwoju sportowego, daje szansę tego, że ja jako zawodnik mogę się tam, trenując tam, boksując tam, mogę się rozwinąć. Ponieważ
Bo w podobny sposób wypowiadał się kiedyś Tomasz Adamek, który mówi, że jeżeli chcesz się rozwijać, musisz jechać do Ameryki, musisz tam trenować.
szkolenie w Polsce samych trenerów naprawdę mamy dobrych. Nie ma czegoś takiego, że w Polsce nie ma trenerów. Bo są trenerzy, tylko brakuje jednego.
Ty miałeś okazję przez wiele lat trenować właśnie z Andrzejem Gmitrukiem, który jest uważany za najlepszego trenera.
To najlepszy trener w Polsce, oczywiście, że tak. Oczywiście, teraz trener z Pawłem Kłakiem, który uczy się cały czas od trenera Andrzeja Gmitruka, ale doskonale się rozumiemy, widzi moje błędy, ma dobre oko, to też jest bardzo ważne. No Tomek Adamek też troszeczkę go skrytykuję, bo on dostał hopla na punkcie Ameryki. Rzucił tutaj wszystko w Polsce, pojechał trenować z Rogerem Bloodworthem, no co było fatalnym posunięciem w jego karierze, ponieważ no nic te treningi praktycznie nie wniosły w jego boksowanie. Był słabszym bokserem niż niż za kadencji Andrzeja Gmitruka. Ja mówię, do Ameryki tak jak trzeba jechać, ale trzeba tam jechać sparować. Tam jest na sali treningowej 10 sparring partnerów. Tutaj w Polsce jest jeden, może dwóch, a więc w moim przypadku, kiedyś ja jestem doświadczonym zawodnikiem, kiedy tak naprawdę w pewnym element techniczny już mam wyszkolone bardzo dobrze, to sama tarcza i worki nie pomogą. Tutaj ja się rozwijam przez to, że ja sparuję. A jeżeli nie sparuję w Polsce tutaj, to się nie rozwijam.
Czyli twoim zdaniem Tomasz Adamek popełnił błąd, wyjeżdżając do Stanów, zostawiając trenera Andrzeja Gmitruka tutaj w Polsce?
Na pewno był błąd z tego względu, że po prostu zrobił kilka kroków w tył. Był lepszym zawodnikiem za kadencji Andrzeja Gmitruka, wyjechał do Ameryki, po prostu jego tendencja już była spadkowa.
Wracając jeszcze do tej niedawnej gali, która się odbyła w Chicago, na której walczyłeś ty i Szpilka. Ty pokonałeś 40-letniego Cunninghama, Szpilka wygrał w prosty sposób z 39-letnim Tyem Cobbem. Czy patrząc na ich wiek, na to, ile już mają lat, spodziewaliście się, że będzie bardzo łatwo, czy może jednak liczyliście po cichu, że ci rywale okażą się trochę trudniejszymi przeciwnikami?
Ja powiem szczerze, że ja się spodziewałem po Darrellu Cunninghamie troszeczkę więcej z tego względu, że wiedziałem, że on potrafi boksować, że kiedyś był dobrym zawodnikiem, że lubi boksować w ofensywie. Jest zawodnikiem, który idzie cały czas do przodu, nieustępliwy, ale też wiedziałem, że nie potrafi przyjąć, że pada po ciosach łatwo i tutaj szukałem też swojej szansy, żeby wygrać przed czasem. To się udało. Co się okazało, wyszedłem do ringu, no Daryll Cunningham po prostu się po pierwszym lewym prostym już, bo widziałem, że jakoś tak unika tych ciosów. Grymas twarzy świadczyło o tym, że boi się tych ciosów. No i tutaj widziałem, zobaczyłem swoją szansę też. W pewnym momencie zgubiłem głowę, bo już trochę zapewnił, że się poczułem za szybko, chciałem skończyć. No ale całe szczęście Paweł Kłak troszeczkę mnie taki kubeł zimnej wody mi wylał na głowę w przerwie między pierwszą a drugą rundą i wszystko wróciło na właściwe tory.
To był twój debiut w Stanach Zjednoczonych. Dzięki kontraktowi z Alem Haymonem przed tobą są kolejne walki. Wiadomo, że taki kontrakt z Haymonem podpisany ma również Artur Szpilka, tyle że on przeniósł się na stałe, zamieszkał w Houston, trenuje u Ronniego Shieldsa, jest bardzo zadowolony, bardzo chwali sobie warunki, na jakie trafił. Powiedz, czy ty marzysz czasem o tym, żeby mieć podobne warunki jak Artur, żeby być może nawet na stałe przenieść się do Stanów Zjednoczonych i skupić się na tym, żeby tam rozwijać swoją karierę?
To znaczy rozmowy cały czas są toczone. Ja mówiłem już panu Andrzejowi Wasilewskiemu, moim doradcy Tomkowi Turkowskiemu, że ja chcę jechać do Stanów, jeżeli chcę się rozwijać, to muszę wyjechać do Stanów Zjednoczonych. No i są plany, że albo pojechać do Ronniego Shieldsa, do Artura Szpilki, który no, pisze do mnie bardzo często, kiedy przyjadę, że mnie ugości, że już pokój na mnie czeka, że Ronnie Shields też jest na tak, że po prostu wszyscy by chcieli, żebym przyjechał, że jestem bardzo mile widziany. Poza tym są tak, jest tam dwóch braci Charlo, jest tam Edison Lara, jest Edwin Rodriguez, światowa czołówka, śmietanka. To są zawodnicy w zbliżonej do mnie wadze, a więc jest tam z kim sparować, jest z kim rozwijać. A więc no ja chcę tam jechać, ja chcę do Stanów jechać, no ale mówię, no niestety ja mogę chcieć, a ludzie, mówię, to ludzie są, którzy dbają o moją karierę I na nich liczę i zobaczymy. No niedługo będę się upominał.
Mówisz o tym, że Artur chce cię ściągnąć do Stanów, że ciebie zaprasza, że jest gotowy ciebie ugościć. Wy znacie się od wielu lat. Ty doskonale znasz jego charakter, jego zawziętość, jego ambicje, jego pracowitość. Czy patrząc na te cechy charakteru, uważasz, że on jest w stanie w ciągu kilku lat dojść do takiego poziomu, żeby rzeczywiście móc walczyć o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej? Jak wiadomo, jest to jego olbrzymie marzenie i taki główny cel sportowy.
Patrząc na jego charakter, zawziętość i upór, tak jak powiedziałeś, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Tylko że też nie wystarczy. No ciekawy jestem, jak Artur będzie się zachował na tle zawodników dużo większych, choćby naturalnych ciężkich. Bo Artur nie jest naturalnym ciężkim, jest silnym zawodnikiem, niezwykle dynamicznym, szybkim i sprawnym fizycznie, dobrą motorykę jak na tą ciężką wagę. Zobaczymy, na ile to wystarczy. Ja w niego bardzo wierzę. No dzisiaj już na pewno może się samo zaliczać do pierwszej dwudziestki na świecie. Zobaczymy, czy przeskoczy ten etap. Ja w niego wierzę i trzymam za niego kciuki, bo jesteśmy kolegami, bardzo dobrymi kolegami. I obydwoje nawzajem sobie te kciuki ściskam. Ja za niego, on za mnie. A więc wierzę w to, że kiedyś sięgnie po tytuł.
W listopadzie przed galą Polsat Boxing Night mówiłeś, że jeżeli Artur Szpilka do szóstej rundy nie pokona Tomasza Adamka, to później polegnie. Jak wiadomo, Artur boksował na pełnym dystansie, na dystansie 10 rund, a jednak zdołał wypunktować Tomasza Adamka. Czy to było dla ciebie duże zaskoczenie?
Dla mnie samym zaskoczeniem było, jak Artur podszedł do tej walki. Zawsze wiadomo, no Artur był bardzo porywczy w ringu, poza ringiem. Nie potrafił panować nad emocjami. Tu doskonale sobie z tym poradził. Poradził sobie doskonale z presją, ze stylem boksowania Adamka. A więc same superlatywy. Nie spodziewałem się, ja oczywiście podtrzymam to, że nie spodziewałem się, że Artur wygra z Tomkiem Adamkiem, bo no wiadomo, no Tomek Adamek to jeszcze jest zawodnik, który potrafi boksować. Przede wszystkim twardym charakterem bokserem. I myślałem, że złamie Szpila. Tutaj się okazało, że Szpila wyszedł i mądrze boksował przede wszystkim. Mądrze trzymał się planu taktycznego. I tutaj chyba największe brawa się dla niego należą.
Mówi się, że 3 października w Stanach Zjednoczonych albo w Nowym Jorku, albo w New Jersey ma odbyć się polsko-amerykański mecz bokserski. Gala, na której dojdzie do od 5 do 7 pojedynków polsko-amerykańskich. No i wszystko wskazuje na to, że może na nich wystąpić zarówno ty, jak i Andrzej Fonfara czy Artur Szpilka. Liczysz na to, że będziecie mieli okazję zaboksować na takiej gali? No zainteresowanie na pewno byłoby przeolbrzymie w Polsce.
Na pewno zainteresowanie byłoby bardzo duże. Walka między Polakami a Amerykanami jeszcze na amerykańskiej ziemi. To byłoby coś wielkiego. No i boksując z Andrzejem Fonfarą na jednej gali, z Arturem Szpilką też byłoby to coś wspaniałego. Ja liczę na to, że będę boksował, nawet już mam swojego przeciwnika w głowie. A więc no, czekamy na informacje. Na razie się skupiam na walce, która będzie w lipcu i to mnie najbardziej interesuje, a potem będziemy myśleli co dalej.